Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Ze mną są choinki, ale to wcale nie ma nic wspólnego z tematem dzisiejszego vlogmasa, ponieważ dzisiaj idziemy oglądać pierwsze mieszkania. Dzisiaj mamy zaplanowane dwa, a w pamięci mamy jeszcze tysiące tych mieszkań do obejrzenia. Trochę nam się pali, ponieważ do końca roku musimy się wynieść z naszego mieszkania i będziemy bezdomni. Więc tak, to mieszkanie jest dość małe i jest blisko ulicy, to są jego minusy. Natomiast plusy, jest ładne, jest od razu do wprowadzenia i jest puste, więc moglibyśmy, jeżeli właściciel by się zgodził, no wprowadzać się tak naprawdę na już. Idziemy zobaczyć. No więc co? Przede wszystkim mieszkanie w ogóle nie było głośne, a to był taki główny minus, którego się obawialiśmy, bo jest naprawdę przy samej drodze, jest ruchliwa ulica, chodnik i ten blok, a naprawdę cichutko było w środku. Jak na ten metraż, to naprawdę fajnie poustawiane, bardzo dużo szaf i no ogólnie byśmy się zmieścili, bardzo ładne, takie od razu do wprowadzenia. Pani się zgodziła na nasze warunki, że po prostu my potrzebujemy na już, ale ja nie poczułam tam żadnego vibe'a. Ja muszę poczuć vibe, ja muszę wejść i muszę poczuć, że to jest moje mieszkanie, że ja tu będę mieszkać. To było takie mieszkanie na wyjazd, jakbyśmy mieli gdzieś pojechać, żeby 2 tygodnie sobie fajnie, okej, zmieścimy się, ale nie czuję tam mojej energii do życia. A tobie co się nie podobało?
Jakieś 5 metrów więcej, 7 mogłoby być.
No bo też łóżeczka się zmieszczą, wszystko fajnie, ale zabawki już tak niekoniecznie, więc u chłopców w pokoju zdecydowanie kilka metrów więcej by się przydało, także będziemy się teraz rozglądać za większym metrażem.
No. No tam w sypialni dużo nie potrzebujemy.
No my nie, my tylko łóżko tak naprawdę.
W salonie bo na sypialni biurko na komputer i damy radę.
No dobra, jedziemy teraz, znaczy ja jadę do ginekologa, bo mam wizytę, a później jadę małej Rozalce pobrać krew, a później jedziemy oglądać kolejne mieszkanie. Wyszłam od lekarza, idę tam sobie na ławeczkę usiąść, czekam na Marcela, bo zaraz przyjedzie. Myślałam, że wiecie, idę z pierdołą. W sumie jak zwykle, jak nie mogliśmy zajść w ciążę, to też myślałam, że idę z pierdołą. I że dostanę jakieś jedną receptę i wszystko będzie okej. A okazało się, że mam chorobę immunologiczną. Miałam wulwoskopię i kolposkopię, także się to potwierdziło, więc nie tak, że po prostu no, diagnoza na pałę i już. Dostałam leki i będę je musiała stosować do końca życia.
Także no, czekam na Marcela, żeby mu powiedzieć o tym wszystkim, bo no jest to dla mnie delikatnie szokujące, bo się nie spodziewałam. Naprawdę, no myślałam, że idę po prostu po receptę i będzie okej. Znaczy jest okej, będę się leczyć i będzie w porządku, ale się nie spodziewałam, że usłyszę coś takiego. Jesteśmy już w domu. To drugie mieszkanie to był totalny niewypał. Tam wszystko było <laughs> krzywe po prostu. Podłogi krzywe jak zjeżdżalnia, ściany krzywe, drzwi w jednym miejscu dochodziły do ściany, w drugim była przerwa. Poza tym czwarte piętro i no wiadomo, jakby to było jedyny minus, a wszystko inne byłoby super, no to możemy ewentualnie przymknąć oko, ale nie wiem, czy po mieszkaniu na trzecim piętrze przez tyle lat chcemy się ładować w jeszcze wyższe piętro, szczególnie, że tam był wysoki parter. Także chyba kategorycznie wysokie piętra odpadają. Jutro oglądamy o 9:30 kolejne mieszkanie i ono jest takie, wiecie, perełeczka. Jesteśmy w tym momencie zakochani.
Czy perełeczka? W sensie nie ma wady. <laughs> Nie.
<laughs> Nie ma wad, ale czy perełeczka jest puste?
Jest puste generalnie.
Dla kogoś mógłby to być minus, ale dla mnie to jest ewidentny plus, ponieważ ja wolę sobie zaaranżować mieszkanie w 100% po swojemu, kupić swoje meble, pomalować ściany po swojemu i ja wtedy czuję się w tym mieszkaniu, że ono jest moje. Czuję się jak w domu, czuję się ciepło. Czułam tak samo, jak wprowadziliśmy się tutaj i to mieszkanie było zrobione, nie po naszemu, ale zrobione i do zamieszkania. I mieszkaliśmy tu i nie czułam w ogóle ciepła tego domu. Dopiero jak po wielu latach zdecydowaliśmy się, że robimy remont, pomalowaliśmy tą sypialnię na zielono, kupiliśmy nowe meble, nowe łóżko, odmalowaliśmy salon. Dopiero wtedy poczułam, że to jest nasze miejsce. I dlatego właśnie to mieszkanie, które jutro idziemy oglądać, które w sumie jest, w środku jest puste, jest całkowicie do zrobienia, ale ma fajną lokalizację, jest na parterze, ma miejsca parkingowe, więc jakby wszystko, czego szukamy, ma, plus w środku zrobimy sobie tak, jak nam będzie pasowało. Że największy pokój zrobimy pokojem dziecięcym, a nie salonem, tak jak zazwyczaj jest zaaranżowane w mieszkaniach. Do swojego pokoju kupimy sobie łóżko, takie jak chcemy i takie jak będzie nam pasowało i zrobimy w takim stylu, jak będzie nam pasowało, już się powtarzam.
Pamiętasz, że kiedyś chciałaś mieć dwujęzyczność u dzieci? Twój syn ogląda Super Koty po angielsku.
Właśnie o to mi chodziło.
I nie chce po polsku. Mówi, że on rozumie, więc...
Udało się.
Idziesz, Rupert?
Co?
Dzisiaj jest numer 6.
A gdzie tunel chcesz?
Pokaż. Nie, tutaj chyba dobrze miałeś.
Ej, nic.
Czyli chyba dzisiaj jest duży prezent.
Mały. Mały bracie. Bo ja też będę miał.
Pomóc ci, żeby się supełek nie zrobił?
Ja!
On chce dać mamie.
Ale ja się pochodzić. Tak.
Dobrze, to ja tylko wstążeczkę. No Remesiu, czemu rozdarłeś pudełeczko?
No bo chciałem. Dzień dobry.
Co tam jest, Rupert? Zagadka? Gdzie jest, Remuś, twoja zagadka? Tam, gdzie wieczorem bierzesz kąpiel kolego, czeka na ciebie coś całkiem fajnego.
Ciało.
Gdzie bierzemy kąpiel? Wieczorem.
Waninie.
Idziemy zobaczyć do wanny? No to szybko, Rupert, chodź.
Tak. Nie, ja nie chcę.
No bo też chcę zobaczyć. Co tam jest?
To tam są opaczki takie. Opaczki na głowę.
No to zanieś Rupertowi.
A potem co będzie?
No nic już nie będzie.
Ale jutro co będzie?
A jutro będzie jakiś inny prezent.
Chyba mały albo duży.
Chyba mały albo duży.
Mokry.
No bo były w wannie. Ale tylko folijka jest mokra, opaska jest sucha. Otworzyć?
Tak. A płodzić?
Co to za renifery?
Takie opaczki.
Takie opaski były dzisiaj w kalendarzu.
Tak.
I zabieramy je do przedszkola.
Tak.
Super.
Można tam zabrać do środka.
No do środka można dzisiaj się przebrać, bo dzisiaj są Mikołajki, dzisiaj będą prezenty w przedszkolu. Z okazji imienin Mikołaja.
Ale my jak będziemy?
Co jakby?
Nie mamy dużo ubrania.
Nie, <laughs> ale mamy takie ubrania, mamy sweterki i mamy fajne ozdoby na głowę, tak? Dobra, to idziemy do przedszkola? Okej. Czy tak wygląda tata bliźniaków?
Nie.
<laughs> Zawieźliśmy chłopaków do przedszkola. Byliśmy dzisiaj 8:30, także o czasie, bo zazwyczaj jesteśmy 8:50. No i jesteśmy pod pod blokiem, w którym będziemy oglądać mieszkanie. Marcel ma przeczucie.
Nie.
Mówiłeś rano, że masz.
Nie no, w sensie... No mówię, że nie ma takich chyba minusów po prostu, że...
No zobaczymy, bo na razie wydaje się brak minusów, a zobaczymy na żywo, czy są jakieś minusy. Z racji tego, że musieliśmy się rano tak zebrać, to ja się jeszcze nie pomalowałam, także <laughs> idę zrobić make-up. Mamy jeszcze 40 minut tak naprawdę do czasu, w którym umówiliśmy się z panią, więc posiedzimy, pooglądamy w necie. Wzięliśmy miarkę nawet, żeby pomierzyć ewentualnie, czy się zmieszczą łóżeczka chłopców. No i zobaczymy.
Meble zostawiamy, łóżeczkę weźmiemy.
Tak, bo właściwie wszystko zostaje na starym mieszkaniu. Bierzemy tylko nowe łóżeczka chłopców. Nie wiem, czy w ogóle je widzieliście, jeszcze wam nie pokazywałam.
Bo bez nich
Mają takie autko policyjne i autko strażackie, ale nie było chyba widać.
pokazywałaś, jak śpią w nich, więc...
No to bierzemy te autka. Zobaczymy, czy regał na zabawki, no bo to jest kwestia tego, czy to się zmieści. Zobaczymy, czy łóżko bierzemy, bo to jest też kwestia tego, czy się zmieści. I może telewizor i pralkę, suszarkę. A cała reszta zostaje. Także będziemy kupować nowe. Już jest lepiej. Pochodzilibyśmy sobie tutaj w okolicy, żeby zobaczyć, co tu mniej więcej jest. Ale od rana pada taka deszczośnieg, taka ciapa po prostu, bo jest za ciepło, ten śnieg się roztapia, ale nie do końca. Gdzieś tam na dachach się zatrzymał, ładne były białe dachy. Tutaj też auto obok trochę ośnieżone, ale po prostu wszystko to się roztapia. Jakby padał sam śnieg, to nawet by było przyjemnie sobie pospacerować, ale nie, pada ciapa. Tam widzę jakiś plac zabaw, jeden. Widzę sklepy, że są pod domem i wydaje mi się, że tam z tyłu bloku jest taki drugi duży plac zabaw. Albo to jest ten duży. Ale <laughs> nie wiem, bo siedzimy w aucie i przeglądamy ewentualnie, jakbyśmy mogli to wnętrze urządzić. Bo to jest właśnie cudowne, że ono jest czystą kartką i możemy tam sobie zrobić co tylko chcemy i będzie to takie nasze. Więc tak, w sumie mieszkanie nie najgorsze. Czułam vibe i ogólnie tak, nie było tam drzwi do żadnych pokoi, trzeba by pomyśleć nad jakimś rozwiązaniem
Nie było tam drzwi, Marzeno. W żadnym pokoju. Myślałem, że nie ma ich na zdjęciach.
<laughs> typu drzwi, nie wiem, harmonijkowe albo rozsuwane.
<laughs> Ich tam nie było.
Łazienka do remontu, po prostu do skucia wszystkiego, zrobienia na nowo. Kuchnia też nam się nie podobała, więc też chcieliśmy to zrobić. Ale byliśmy gotowi się na to mieszkanie nawet zdecydować i nawet zacząć negocjować cenę z właścicielami. Ale niestety, pani pośrednik w ogóle od początku była jaka była. Ja bym w ogóle najchętniej kupiła mieszkanie bez pośrednika, bo <sighs> Ale może się nie wypowiadajmy. No w każdym razie pani się po prostu bardzo mądrzyła i w ogóle na temat procentów, gdzie no my sprzedajemy mieszkanie i też to jest kolejne mieszkanie, które oglądamy, więc mamy już jakieś doświadczenie <clears throat> i różne biura w różny sposób to rozwiązują, ale pani miała swoje teorie. No i później na koniec, jak powiedzieliśmy, że no my będziemy mieć pieniądze za jakiś czas, a na razie chcemy płacić duży zadatek, no to pani po prostu nie, absolutnie nie ma takiej możliwości, klucze dopiero po podpisaniu aktu notarialnego, wy też tak nie róbcie, ja wam tu dobrze radzę. Także tak, no po prostu jeżeli nawet chcemy zrobić tam remont, no to co, dostaniemy klucze dopiero po podpisaniu aktu notarialnego i dopiero wtedy zaczniemy z remontem, no to ile to wszystko będzie trwało.
A nawet wyremontować to i tak dalej, no po prostu.
Także zgodnie stwierdziliśmy, że chyba trzeba się poddać, przeprowadzić się do teścia i po prostu na spokojnie szukać mieszkania i dopiero jak się trafi perełka, to kupić. A na razie będziemy patrzeć na ogłoszenia, ale chyba rezygnujemy z poszukiwania. Jak to mówią, trzeba odpuścić i wtedy samo się trafi.
Tak intensywnego po prostu. No trzeba patrzeć wieczorami, czy coś wpadło fajnego.
Tak, tak. Będziemy sobie patrzeć na ogłoszenia i jak coś będzie fajne, to będziemy oglądać, ale już nie tak intensywnie. Także po prostu na razie ten temat przesuwamy na dalszy plan. Pakujemy się, przeprowadzamy się powoli do teściów i godzimy się z tym, że <laughs> najgorszy problem to będzie dzieci, bo wczoraj chcieliśmy zanocować u dziadka wieczorem, bo pojechaliśmy po chłopców i Remuś kategorycznie odmówił. Powiedział, że on nie chce nocować u dziadzi, nawet z mamą i tatą, już w ogóle nie mówiąc o bez mamy i taty, i że on chce wracać do domu. A Rupert już dziadkowi, jak go odebrał z przedszkola, to opowiadał, że dziadzia, będziemy teraz mieszkać razem, że mamy nowy domek, my sprzedaliśmy mieszkanie i będę teraz mieszkał z tobą.
Tak mówił?
Także, no, twój tata mi opowiadał. Także musimy po prostu dziecku wytłumaczyć, że teraz zamieszkamy u dziadzi i będziemy zawsze nocować u dziadzi. I nie będziemy już mieć swojego domu. Nie wiem, jak on to przyjmie.
Będzie bezdomny.
Tak.
12, otóż.
A to?
To 15.
12. To jest 12.
Tak, to 12. Tu jest 9. Tak.
9. To tutaj jest 9. A gdzie mam?
I taki sam szary musi znaleźć. Ten nie. Jeszcze tu jest szary chyba. Oka, 9, tak? Takie samo?
Tak.
Tureczka? Jest.
Tutaj mam. Ja mam to.
<clears throat> To są stempelki do kartek.
To będzie napisane teraz. Na.
Dla mamy będzie?
Nie ciukaj. Ty nie ciukaj. Nie. Było. Było. I było.